Dobra. Dobra, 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 dobra. Dobra.
Ah, at last. Come, Asterius, let's vanquish this blackguard. Prepare yourself. Well, fiend.
Prepare myself. Prepare yourself.
Demeter. Nothing.
Bo ja jestem zabójczą bronią bogów.
Call upon your might.
The gods are helping him. Olympus.
I will destroy you.
Olympus.
Nie wiem, czy kiedyś mi się udało ich tak szybko pokonać i aż tak bezboleśnie, no ale damn.
I just help myself.
The worst is yet to come, boy.
The worst is yet to come, boy.
See you soon, Father.
Dobra, to serce chaosu to mi się Dobra, nieważne. To serce chaosu to mi się w ogóle nie przydało. Przynajmniej na razie. Chociaż ja wiem, czy w ogóle... Dobra, nieważne. Co mogę tu kupić? Szanse na opuszczenie i tak dalej, i tak dalej. No dobra, to niekoniecznie.
Keepsakes hold power.
33 potyczki jeszcze przy użyciu tego. No dobra, może mi się trafi jeszcze jakaś brama chaosu. Chociaż na razie to wydaje mi się, że tak niekoniecznie. Śmiertelne obrażenia spotka cię cudowne ocalenie z dodatkowymi punktami życia. Dobra, zobaczymy. Dokończmy już sobie to. Po prostu dofarmię to do końca. Chyba że jest coś, co może zwiększyć częstotliwość pojawiania się tego. W sklepie można kupić co jakiś czas. No, zobaczymy.
The edge of Father's realm.
Nie wiem, czemu służy ta mapa. W ogóle, no nieważne. Okej. 534 mam. Zobaczymy, z jakimi pieniążkami wyjdę stąd.
Which one first?
Szansa na trafienie?
What a fight.
Najgorsze w tych mapach jest to, że trucizna. A co tu jest? Tak jakby tarcza tu leżała, nie? No dobra, nie wiem, to może jest błąd jakiś drobny.
A później się okaże, że to był jakiś niesamowity perk niesamowitości, jedna szansa miliard, żeby go znaleźć. Kiedyś nie pamiętam w jakim tytule, ale w jakiejś grze tak miałem, że coś było bardzo ciężko znaleźć, ale bardzo. To jeszcze były te stare czasy z lat 90., kiedy rzeczywiście robiono wtedy perki, żeby wam było ciężko znaleźć jakieś tam rzeczy na mapie. Takie, że jedna na milion mogła się trafić. No, w zasadzie nie mam co tu wywalać. Jedna na milion mogła się trafić, nie? I mi się trafiła, ale myślałem, że to jest jakiś tam błąd czy coś. Jakoś tak źle to było odwzorowane graficznie. A tu się okazało, że to tam akurat było to. Już nie pamiętam nawet w jakiej grze. Pamiętam tylko, że to była jakaś taka pudełkowa wersja z Playa, z CD Action. Nie pamiętam, co to mogło być.
Olympus.
Oj, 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 oj. Nie wiem, gdzie to... Tu jest, dobra. No tu straciłem sporo punktów życia.
Hades.
Wystrzał wyszukuje przeciwników, ma 10% szans na zadanie uderzenia. Dobra. Po naładowaniu po zadaniu wrogowi obrażeń, uderzenie krytycznym, inny wróg otrzymuje naznaczenie, efekt uderzenia krytyczne zadaje jeszcze więcej obrażeń. Wolałbym naznaczenie, chociaż to będzie dosyć ciężkie do zrobienia, bo mam małą szansę na kryta. I już większa ona nie będzie z tego, co widzę nawet. Ale zobaczymy.
Got to find something to
Dobra, czy ja mam możliwość odzyskania punktów życia? No tak niespecjalnie. Nawet z tego widzę. No dobra. Dawaj Aresa i jedziemy. Okej, to po prostu się trafiło.
That's a lot of help.
Dawaj złoto. To sporo pieniędzy, 20 sztuk złota.
Who else?
Dobra, tu też spokój, tu też się... Ej, podniesione. Okej. I teraz Demeter's Aid jest heroiczny. Lol. Okej. I to były jeszcze pociski, nie? Ogień wspierający heroiczny. Chyba mam farta, I guess. Dobra, co ja mam tu do kupienia? Dobra, 10% jak najbardziej, to jak najbardziej. Dodatkowe punkty życia mi się przydadzą. Ares.
Nie, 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 nie. Okej, dobra, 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 dobra. Jak ja ich nienawidzę.
Don't keep me waiting. Demeter. Look at all that
No i stracę jeden. Jedno nieposłuszeństwo śmierci. Jak nic.
can be cured.
No właśnie. No dobra, widzę, że się to trafienie krytyczne trafia. Pięknie.
The enemies.
O, jestem w złym <laughs> miejscu w tym momencie. Atak wywołuje zagładę, gdy otrzymasz obrażenia, wywołujesz zagładę. Atak specjalny i wystrzał zadają dodatkowe obrażenia. Atak wywołuje zagładę. Ofiara otrzymuje jeszcze dodatkowe obrażenia. Ale ataku to ja tyle używam.
This means war.
To mi nie jest potrzebne. I chyba nie jest... Nie mam nic takiego.
Can wash away my bones.
Nie mam. A wezwania chyba się nie pozbędę. Nie, niech będzie. Dobra, to było dosyć bolesne przeżycie.
That's quite a stash there, Charon.
I już wiem, że zrobię to w ten sposób.
Business.
W ten sposób. Atak wywołuje zagładę. Gdy otrzymasz obrażenia, wywołujesz zagładę u wszystkich wrogów. Żadne mi nie pasuje. <laughs> No dobra, przynajmniej atak wiem, że wywoła zagładę, nie? To tu jest przynajmniej pewniak. Nie będę czekał, aż mi przeciwnik dowali. To co? Punkty życia w takim wypadku. Spróbujemy to zwiększyć.
Okej, dobra. Tak wyszło nieźle. Wydaje mi się, że wcześniej te wężowe ciule, no nie mogę w ogóle tam przejść, zadawali
Lots of coin.
obrażenia na zasadzie jeden chyba tam na sekundę podtrzymywania tego. No teraz widzę, że zadają 2 punkty. No to dosyć bolesne.
Should be the place. That's a relief.
50 punktów życia.
Just what I need. A foul sack.
Dobra. 500.
One satyr sack for one good boy.
You spent your hard-earned wealth on my account, dearest? Why, if that isn't just the sweetest thing!
Okej. Lament umierającego. Po śmierci wrogowie zadają obrażenia, wywołują słabość. Gdy otrzymasz obrażenia, zadajesz obrażenia pobliskim wrogom i wywołujesz słabość. Gdy otrzymasz obrażenia. To już mi się przyda, bo będę dosyć często zaraz otrzymywał obrażenia. I będę je otrzymywał w dużych ilościach. Złoto, z tego dostanę 200 coś, chyba mi się nie opłaci. 90, 300, 500 bym potrzebował, żeby to w ogóle chyba miało ręce i nogi. No. Więc musiałbym obydwie te komnaty zrobić, czego nie chcę robić, nie.
No time for play, huh?
No to dawaj.
See you, boy.
Tymczasowo mnie puścił. No to spróbujmy. Zawalczymy z Hadesem i zobaczymy, co się stanie. Straciłem niestety jedno nieposłuszeństwo, no. Walka może być dosyć ciężka przez to.
Father.
I had other pressing business to
Dobra, dobra, dawaj, dawaj, nie marudź. Bo mi się na Olimp spieszy.
observe.
Dobra, gdzie jest ten ciul?
You dare lash out against me like this, boy?
Boy?
Father.
I think that you are an ignoble brat.
Demeter. Demeter.
No chodź tu, podejdź, żeż tam.
Idiot.
Dobra. To bolało. To też. Okej. Okej. Pretty fair.
Enough of this.
Uuu, lewy przycisk zapomniałem wcisnąć.
You're going back.
Dobra, jest w połowie punktów życia. No, chyba Demeter stanie się jedną z moich ulubionych bogiń.
Blast.
Nice! Ach, to było dobre.
Take. What shall it take for you to...
Yeah. I'm so awesome. I'm so awesome.
See you at home. Made short work that time.
Nice, nice, nowy rekord. Chociaż nie wiem, czy duży, czy nieduży. Nie pamiętam, jaki był poprzedni. A tu chyba tego nie sprawdzę. Okej. Okay. Nice, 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 nice. Nice. Tarcza chaosu. 5 zwycięstw. Jako, zresztą ja tylko tym cisnę, więc tak <laughs> użyteczne. To dobra, dobra, dobra. Nice.
Blood.
Blood of the Titan. Dobra, jaka jest szansa, że dodali już zakończenie? Na bank żadna.
Thus, having somehow vanquished his own father, the grim god of the dead, defiant Zagreus is finally set free to seek the hidden place in which his long-lost birth mother resides.
Dodali?
How shall that all work out for him? Alas, it is yet too soon to say.
Oh, shit!
Pretend, for now, that the Lord Hades absolutely clobbered him.
No dobra. Shit. <sighs> Myślał indyk o niedzieli, że mu się uda.
Showed you that time, Father.
No dobra, ale przynajmniej... A właśnie, gratulacje, wspiąłeś się na najwyższe szczyty zaświatów. I tak dalej, i tak dalej. Do tego poszukaj karty. To dobra, dobra, lub sprawdź, czy poradzisz sobie w trybie piekielnym. Dobra, dobra, dobra.
Zaraz spróbuję sobie poradzić. No.
You have a worried look about you, lad. Spare me your thoughts.
Oh, it's just I met the goddess Demeter out there. The blessings that she offered, they just drained the heat and life from everything. I thought she saw to fruits and grains and vegetables and such. Not that I'm complaining.
All gods and goddesses ought to be feared. Demeter, she has the power to give life or take it. Seems she's more interested in the latter, though. She's the eldest on Olympus, and your father seems to harbor a particular dislike for her. I don't know why. Be careful.
I will.
Mnie tam Demeter pasuje i najwyraźniej daje dobre dary.
It is plain to me that you are helping him. In spite of my insistence, you do not. What do you expect that I should do about this, Nyx? What would you do in my position? Deception in my very house and home. Answer me.
My relationship with him remains unchanged, my lord. He has my full support and always will. You must know this. He wishes now to leave. I shall make no attempt to stop him.
What good is any one of you? He's not even your son, and yet you coddle him. You know as well as I that he cannot succeed. You fill his mind with harmful delusions.
Już parę razy mi się udało.
Is what you want for him, then please.
They're at it again, because of me.
I ile zebrałem tego? O, właśnie. Road of Fishing. Scoop items from the underworld's rivers. An object that unlocks something you could do not without it. Ciekawe. Komnaty mogą zawierać piekielna brama. Zewnętrzne rubieże Erberusa. No też ciekawy. Zbieranie diamentów daje ci też golda. Zbieranie... Kurczę, diamenty by mi się przydały, widzę. Ciekawe, czym jest ta wędka.
Positively cannot wait to see what sorts of foul creatures I'll dredge up with this.
Cheap blessing from Poseidon on a stick and nothing more.
Oh, hello, Zagreus. I was just wondering if you had ever heard of any other court musicians who had lost the will to sing. Your
If it's any consolation, mate, I'm certain every single undead court musician serving in the throne room of the god of the dead has been through everything you're going through.
To mu wyjaśnił.
So, Zagreus, how's it going with that pact of punishment you signed?
Może randka?
You've made some meaningful improvements to the underworld.
I'll fight my way out of this place or earn it. The pact is nothing to me other than a way to keep things lively.
You are delusional.
I do indeed. Give me the best deal you've got.
Dobra. 10 ambrozji. <laughs> To w ogóle nie bardzo. Krew tytana. Też nie bardzo. Mam tego od groma i nie wykorzystam, ale... 5 kluczy za jeden nektar. Potrzebuję dużo nektarów, żeby to się jakoś... Żeby to zmienić w jeden diament. No dobra, mogę w sumie zbierać nektary w tym momencie, no. Chyba wszystko jedno, co będę zbierał. Klucze i tak mi nie są potrzebne.
Fair trade.
Dobra, pozbywam się kluczy, ale za to mam nektary. To jest też fair. No, krew tytana na razie mi niepotrzebna, ale wiem, że jest dosyć pożądana, albo przynajmniej będzie, kiedy może coś tam się jeszcze w przyszłości ruszy.
United darkness.
Dobra. Nieuchronna władza. Daję jedną szansę na losową zmianę nagrody za kolejną komnatę.
My power grows.
Zobaczymy. No dobra, moi drodzy, udało nam się całkiem nieźle nabruździć na Hadesowi, stanąć na odcisk, zobaczyć, czym jest ten nowy patch. I na pewno spotkamy się z Zagreuszem. Dziwne. Jeszcze nie raz, na pewno na live'ie. Dajcie mi znać, co myślicie o nowym dodatku, o nowej bogini, bo być może już sami też się zagrywacie w Hades. Jeżeli tego jeszcze nie robicie, to rozważcie sobie, bo ta gra ma ten syndrom powtarzalności, którego oczekiwałem zawsze od tych drobnych, roguelike'owych, dungeon crawlowych gier. Jest piękna w tym, jak wygląda, jak się prezentuje i jak się w nią gra. Aby oczekuję coraz więcej. Mam nadzieję, że w końcu zobaczę, jak... Rzadko mi się zdarza, żeby chcieć aż tak zobaczyć, żeby moja postać dobrnęła do końca jakiejś rozgrywki. Często kiedy rozgrywka się przedłuża, a ja nie widzę końca, tak jak tutaj w ogóle nie ma zakończenia, bo to jest alfa powiedzmy, no to mam ten problem, że najczęściej zarzucam tytuł, a w tym przypadku nie i cały czas walczę o to, żeby zobaczyć, jak wygląda zakończenie, jak w końcu się to potoczy. I mam nadzieję, że będzie to szczęśliwe zakończenie i Zagreusz trafi na Olimp. I twórcy po prostu coś wymyślą, żeby to przechodzić jeszcze raz, a jego historia zostanie ładnie zamknięta.
Zobaczymy, zobaczymy. Do tej gry będziemy na pewno wracać. Następny patch za 48 dni. Do tego czasu na pewno spotkamy się na live, do którego Was zapraszam. Oczywiście zakładkę społeczność na YouTubie zwiedzajcie sobie dosyć regularnie, bo jak tylko dostaję grafik w pracy, od razu pokazuję Wam, kiedy będziemy mieli zaplanowane live'y. Często udaje się to zrealizować, czasami, tak jak ostatnio to miało miejsce, zrobiliśmy sobie live 2 dni pod rząd, więc zapraszam Was. Póki co trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już wkrótce. Hej, hej.